Siema ludzie, z tej strony KyRZy, a to jest kolejny odcinek Spelunków. Chwilę nie grałem, więc wyzwanie na dzisiaj będzie przejść po prostu grę, rozwalić jamę, oczywiście Olmeka po drodze. I mam nadzieję, że ta misja nie będzie dla mnie zbyt trudna dzisiaj do wypełnienia. Hmm. Okej, tam się nie dostaniemy, a nie chcę jakoś marnować lin dla kasy. Tu możemy spokojnie się dostać. Nawet pająka nie wkurzymy po drodze. O, ta pułapka. I jeszcze piesek. Może tu wejdziemy, jest troszkę kasy. I to tyle na pierwszy poziom, ok. Jak wiecie, kluczyk ze skrzynką z U J I M jest między poziomem jeden dwa a jeden cztery, więc tutaj nawet nie musiałem się rozglądać za kluczykiem. Dopiero od tego poziomu może się pojawić skrzynka na widoku. Ten sklep sobie okradziemy. Tylko wiecie, jak zawsze przy pierwszym tym failuję. Przy pierwszym okradaniu, jak widać, ta zasada jednak się utrzymuje na stałe tutaj. Okej. Na szczęście też nie było nic specjalnego w tym sklepie, więc nie jest aż tak mi szkoda. Jedynie to cape jakoś mi się rzuciło. Nie, że ten, że warto właśnie obrabować ten sklepik. Okej. W ogóle chwyciłem się niewidzialnej krawędzi, to jest ciekawe. Um, weźmiemy tą kasę i spróbujemy znowu okraść shopkeepera. Okej. Może jeszcze tutaj sprawdzimy, co jest ciekawego. Tu spokojnie można wejść wyżej, więc zrobimy to tak. I na spokojnie wracamy. Muszę sobie przypomnieć, jak się rozwalało. Skakało się, muszę właśnie najpierw... Zawsze mam problemy z wyrzuceniem shopkeepera, bo to jest najtrudniejszą częścią tego sposobu. Spike, to już mi starczy, żeby okraść ten sklepik. Troszkę było panicznie, bo przypadkiem ten, złą stronę wrzuciłem go. <clears throat> I był bliżej niż powinienem być. Niż on powinien być.
Okej. Już wiem, co z tym pieskiem będziemy robić. Wróćmy się po naszego shotguna. Uważajmy, żeby przypadkiem nie zastrzelić pieska. A tu mógłbym już zabić pieska, bo miałem strzelać. Spadnie tam niżej? Ajej, spadnie. To rzucimy tam shotguna. Aj, dobra, da się to uratować. Rzucimy tam shotguna, a z pieskiem idziemy. Trzeba będzie wykorzystać linę. Mamy paste, całkiem spoko. Okej. Jeszcze więcej kasy bierzemy sobie. Troszkę jeszcze więcej kasy. Jeszcze więcej kasy. Powiem szczerze, muszę trenować teraz ten... Um, granie o wynik, bo zawsze olewałem tą kasę, a jeżeli mi nie wychodzą speedruny, to trzeba spróbować czegoś innego. A w sumie to są dwie główne kategorie, czyli właśnie speedrun, ewentualnie gra o na jak najlepszy wynik. Okej. Już nam nie zależy na tym pająka, ale musimy go rozwalić, bo jest na naszej drodze. Jak widać, nie pójdzie z nim tak łatwo, jak miałem nadzieję, że pójdzie. Już tam się bije z innymi. O, jeszcze nie trafiłem. Okej, świetnie. W ghostowanie jeszcze się nie będę bawił, najpierw muszę sobie tak pozbierać. Ale nie jestem pewny. Okej. Po tego pieska musiałbym linę za ten. Żeby uratować tego pieska, musiałbym linę wykorzystać. Nie mogę to zrobić. Okej, okay, jest tam. I to jest w dobrym miejscu. Będzie można do niego łatwo strzelać. Oj! Przegapiłem timing i zabiłem pieska. Trudno. Zdarza się. Życiem jesteśmy na plus, więc to nie jest problem, ale za to na tym florze już muszę koniecznie się rozglądać za U J I-em. Jeżeli nie przegapiłem przypadkiem, to musi być na tym florze. Aj.
Okej. Tam był na, na górze kluczyk? Jest. Okej. Z tej strony damy, żeby nie wkurzać shopkeepera, e, shopkeepera. Żeby nie wkurzać oczywiście Skorpiona. Ten shotgun był naprawdę w złym miejscu. To jest ołtarz, świetnie. Chciałem się upewnić. Będziemy mieli już ten um, czaszkę, czyli kapale. Tutaj nie ma, czyli na lewo jest skrzyneczka, jest tutaj. Sobie po prostu wyjdziemy. Wow! Nie byłem pixel perfect i to mogło się naprawdę źle skończyć. Wow, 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 wow. Okej. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Oj, źle. W ten sposób chciałem. Świetnie, kompas. To się naprawdę przyda. Jak wiecie, szczególnie to się przyda w Ice Cavesach. Ponieważ tam nieźle można się wkopać, jeżeli nie wiemy, w którą stronę mamy spaść. Okej, żadnego pieprzenia tu nie słyszę. Na tym florze nie powinno być mm, black marketu. Ajajaj, jak to zrobić? Dobrze, że mnie nie widział. Ajej, musimy to zrobić o tak. Nie żyje, świetnie. Okej. Mamy mało bomb, to jest straszne akurat. Żadnego bomb boxa, żadnego, nawet worka z bombami nie udało nam się na razie znaleźć, dostać. Mamy kolejny ołtarzyk, ale raczej już go nie wykorzystamy. Um, ajajaj, użycie, też rozwalenie tutaj tej muszki to nie byłoby, to nie byłby najlepszy pomysł. Za to ten ul, wbicie tam i zdobycie cennego zdrowia to jest dobry pomysł. Wow! Okej.
Wow, nie! Strategiczne muszki, te osy raczej. Pszczoły. Uciekają jedne. Dobra, idziemy stąd. Świetnie. Okej, teraz trzeba to jakoś dobrze zrobić. Mamy mało bomb. I na szczęście... No, nieważne, wkurzył i tak. Ciebie rozwalamy. Nie udało mi się zdążyć. Mam przewalone. W tym momencie mam przewalone. <laughs> Wow, tyle farta. To był czysty fart po prostu, jeżeli ktoś to wątpi. Że straciliśmy w ogóle tu jedno życie i nie dostaliśmy milion hitów po drodze. Liczę na więcej bomb, bo bez tego to będzie naprawdę ciężko. Nie wiem, czy tam jest bezpiecznie. A tutaj? Jest bezpiecznie. Głupi. Nie mógł zginąć wcześniej. Ja go widziałem, tylko byłem, miałem nadzieję, że nie walnie mi teraz. Nie wiem dlaczego. Poczekasz tutaj, jeżeli w ogóle cię uratuję, ale wątpię. Okej. Jest, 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 jest. Świetnie. Mamy jeszcze trzy bomby. Tu nie ma worka z bombami. Jeszcze jest nadzieja tutaj. Jest jeden woreczek przynajmniej. Ten teleporter raczej mi nie pomoże. Jest! No, poważnie, nie trafiła ta żaba. Hmm, dobra, trafiło go tym jaskiniowcem. Teraz powinno być bezpiecznie. Okej, żyjemy. Mamy mało bomb dalej, niestety. Liczyłem, że po wyjściu z Black Marketu będziemy mieli ich znacznie więcej. Ale tak nie jest. I trzeba będzie się męczyć z tą ilością bomb przez długi czas. Jeżeli nie do końca rozgrywki. Ajajaj.
Świetnie. Wow, to jest zmieszczenie. Hmm, hmm, hmm. Trzeba iść dalej. Ta żaba prawie zepsuła mi plan znowu. Czyli wtedy nie byłem pixel perfect, a teraz żaba po prostu mi tutaj nie chce pomóc. Fajnie. Chciałem tutaj minę jakąś znaleźć. I dodać się... O właśnie, o tym mówię. O tym mówię. Nie chcę bomb tu marnować. Właśnie, dlatego nie chciałem marnować bomb. Um, kolejna mina. Chcecie, żebym do Worma poszedł, więc mogę iść. Mogę iść, tylko po prostu nie chodzę, bo Crysknife jest bezużyteczny, jeżeli zamierzam używać shotguna non-stop. Um, chyba wystarczy, że tak zrobię. Piesek. O tyle. Najwyżej zginę, ale wiecie, jeżeli chcecie, żebym to robił, w sensie tam raz na jakiś czas wbił do Worma, to można to zrobić. Okej. Okej. Świetnie. I tędy musimy się przedostać, bo nie chcę z tym U F O walczyć. Poczekałem, aż to się naprawi, żebym tutaj się nie wkopał. O tak. Jest świetnie. Nice. O to chodziło. I to już tutaj.
Okej, robimy to jak zwykle w ten sposób. O! Nowy sposób. Okej. Teraz możemy wejść górą i sobie ich porozwalać, jeżeli to będzie konieczne. Czyli te bakterie, czy cokolwiek to jest po prostu. Czekamy na ufoka, bo on tu przyjdzie. Dziękuję. Pyk. Kolejny kompas. Tylko w ten sposób chyba da się rozwalić. Może jeszcze bombą, nie jestem pewny nawet. Jeszcze jeden idzie. Poczekamy na niego. Zróbmy to na spokojnie. Tędy. Wow! Nie mam pojęcia, dlaczego w tą stronę to poleciało. Jakiegoś piksela musiał trafić, ale i tak mamy mnóstwo zdrowia, więc eh. Liczę na bomby, dziękuję. I tu już jest wyjście, więc trzeba by najpierw rozwalić tego pana. Tak jest. Jeszcze idziemy tutaj. Wykorzystamy nasz nożyk. Bierzemy troszeczkę więcej krwi. I idziemy dalej. Za to teraz musimy też iść do Mothership, ponieważ ominęliśmy głowę, przy której mamy ten zginąć. Mam na myśli posąg oczywiście. A i miałem nadzieję, że trafię. O, że tak trafię. Jeszcze jeden spadochron. Ajaj. Nie! Jest. I niestety shopkeeper w Mothership jest umieszczony wysoko, więc można nas łatwo rozwalić. I tego się obawiam.
Wow. Ajaj. Aj, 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 jestem w tym miejscu, w którym nie chciałbym być. I to jeszcze miał zasięg do mnie, co najgorsze. Damn it. Może powinienem jakoś prawą stroną pójść, żeby nie być między nimi. O! O, o. Zrobimy to w ten, znaczy zrobimy to w ten sposób. A tak. Ej, ej, ej! Wojtek. Bez takich. Ty się stąd wydostań. Wow. Skręć tą stronę, proszę. Dobra. Żałuję, że nie walnął tą ścianę. Bo tak teraz musimy to zrobić. Okej. Jest wyjście. I zrobimy tak. Najpierw tak rozwalimy. A teraz tak. Pyk! Jest. Nieważne, że piesek zginął, to nieistotne. Ważne, że żyję. Ważne, że żyję. I mamy te... Nie, przepraszam, jeszcze teraz mamy posąg, gdzie mamy zginąć. I dopiero wtedy będzie Temples. Za to mamy stuprocentową pewność, że tutaj będzie... Że tutaj mamy zginąć, że tutaj będzie posąg z namalowany na czole znakiem Ankh. Właśnie jest tutaj. O, ciekawe. Okej. Tutaj mamy zginąć. Nie wykorzystujmy do tego bomb, tylko wykorzystajmy lepiej um, minę i zróbmy to tak. Jakoś idzie. I przynajmniej przez chwilę mamy jakąś broń. Chociaż to nie jest shotgun, w sensie mamy Chris Knife, że możemy zone-shotować nawet Anubisa, jeżeli to będzie konieczne. Spadniesz? Nie spadniesz.
Okej. Boję się tych mm, bloków, które mogą mnie zgnieść. Ajajaj, ajajaj. Jakbyś zapomniał o tych o tym strzelaniu przez chwilkę. Dobra, może zapomnieć. Wow! <laughs> Tego nie przewidziałem, tego pocisku. Na szczęście miałem troszeczkę szczęścia i nie zostałem tym. Oj, ten blok. Daleko jest ten shopkeeper. Ale lepiej tutaj nie używać sceptry. Wow! Lepiej tutaj sceptry nie używać. Okej. Akurat sobie znalazł wyjście, jak przyszedłem. Taki pech. Ale na szczęście udało nam się wyjść na czas. Shotgun chyba już będzie darmowy. Ajajaj. Chcę mieć pewność, że przeżyję. Dobra, no nie widać tego shopkeepera. Załóżmy, że ten. Że będzie darmowy shotgun. Prawą stroną może da się wyjść. Nice. No nie jesteśmy bogaci co do ilości bomb i lin. Pięć wykorzystamy na Olmeka, czyli zostanie nam jedna bomba. To jest przerażające akurat. I pierwszy raz widzę tego push blocka. Czy nie push blocka, swampa. W tak niebezpiecznym miejscu. A i że tutaj jedną bombę wykorzystamy, świetnie. Przynajmniej będziemy mieli troszkę punktów zdrowia. Czyli zaraz będziemy mieli dokładnie zero bomb. Świetnie. Poczekajmy, aż szkieletki znikną. Ewentualnie pomóżmy im minimalnie. I tu jest wyjście.
Okej. Huh. Czasem nie ma co się przejmować, po prostu trzeba walnąć shopkeepera i mieć go z głowy. Będzie zapomnieć o nim. Uciec do wyjścia, tyle. Postaram się znaleźć troszkę bomb na górze w międzyczasie. Zanim... Znaczy, no. Nie wiem, czy najpierw rozwalę Olmeka, czy później. Zobaczymy, czy tutaj mogę się wspiąć. Mogę. Okej. Okay. Świetnie. Przynajmniej nie będę miał zero bomb po tej walce. Nie wiem, czy nie będzie trzeba zagamblować. I czy nie będę musiał użyć tej bomby, żeby dostać się do, ten, do potencjalnych bomb. Czy spokojnie mogę się dostać. Ile tych spadochronów? Co jest? A jednak tego golda nie chce mi się zbierać, więc może innym razem. Nie patrzyłem w ogóle na Necronomicon. To jest gdzieś tutaj, ale po lewej. Op. Te dwa bloki, okej. Okay. <clears throat> Chyba tyle starczy, nie? Okej. Przenieśmy go jeszcze troszeczkę na lewo. Jeden, dwa, trzy. To jest... Gdzie? Tutaj? Czy troszeczkę na prawo? Chyba tutaj. Może być. Jest dobrze. Okej. Jeszcze jedna. Jedziemy po ciebie, Olmeku. <clears throat> Okej. Jest. Okej, minimum jakieś tam jest, jak na ten, na pierwsze podejście od długiego czasu. Drugie podejście, jeżeli się czepiacie szczegółów. Poczekajmy na tego miłego pana, aż wygaśnie. Bo on lubi podskakiwać. Ajajaj, ajajaj. Pierwsze raz ciśniemy bez amuletu. Trudno. Potrzebuję tych bomb. A tyle nie, też nie, wystarczą te bomby, bo jeszcze będą bombboxy. Jeszcze będą bombboxy, to w sumie... A zrobimy taki sobie mini challenge. On nie jest super trudny, mam nadzieję. Nigdy tego nie próbowałem po prostu.
Da się już wkurzyć z tej odległości? Proszę. Jest. Co? On miał... <laughs> On miał wskoczyć na kolce, jeżeli dobrze zrozumieliście mój plan, tylko on znalazł pixel perfect miejsce, żeby wylądować przed kolcami i jeszcze jakimś cudem nie dostał. Ale dobra. Takie podejście mi starczy. Dzięki wielkie ludzie, że oglądaliście i mam nadzieję, że jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie o skomentowaniu i polajkowaniu filmiku. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Żegnajcie ludzie.